Jeżeli chodzi o kwestię tego, w jaki sposób ja się zaangażowałem we współtworzenie tego projektu, to zobaczyłem bodajże przy rondzie Grzegórzeckim jeden z billboardów, który informował o tym, że warsztaty, że powstaje coś takiego jak Superścieżka. W związku z tym zacząłem, wygooglowałem to sobie, a wyskoczyła informacja taka, że są organizowane warsztaty dla mieszkańców miasta, Grzegórzek, informujący o tym, że projekt, pierwszy placemakingowy projekt będzie tworzony w Krakowie, a, czyli przebudowa tego odcinka pomiędzy rondem Grzegórzeckim a Mogilskim a, z udziałem mieszkańców, którzy mogą współtworzyć tutaj przestrzeń. Wydało, wydało mi się to ciekawą rzeczą i na pierwsze warsztaty, które się odbywały cyklicznie co tydzień, w każdą sobotę się udałem. Mieszkańcy mają możliwość uczestniczenia w, w zaplanowaniu tej przestrzeni, co wydaje mi się ciekawe, bo to z jednej strony jest współtworzenie przestrzeni przez wszystkich, a z drugiej strony integracja tych ludzi, którzy prawdopodobnie by się nie znali, gdyby nie te warsztaty. No, też się nawiązały na pewno jakieś znajomości bliższe bądź, bądź dalsze, ale to jednak w jakiś sposób integruje tą społeczność, która tutaj mieszka i to, to wydaje mi się też dużym plusem takich warsztatów, już abstrahując od samego planowania tego miejsca. Już na pierwszych warsztatach tych pomysłów było bardzo dużo. Ja przyszedłem na te warsztaty z taką myślą, żeby połączyć dwa odcinki pomiędzy Aleją Powstania Warszawskiego, które niestety przez tą taką dużą arterię są, są bardzo słabo dostępne, czyli Skwer Eliego i park, i Ogród Botaniczny. Tych pomysłów w trakcie warsztatów urodziło się jeszcze więcej. Zakiełkowała taka idea, aby tożsamość miejsca została określona przez jedną rzecz. Padło na słowo, które z jednej strony można wieloaspektowo rozumieć, a z drugiej strony ono spaja i ludzi, i, i rzeczy, i przy okazji Kraków jako stolica literatury UNESCO też gdzieś w tym uczestniczy. Więc no, taka koncepcja się pojawiła, żeby sztukę i kulturę w jakiś sposób tutaj w cudzysłowie przemycić, przez to nadać temu miejscu troszkę więcej funkcji, troszkę zaangażować też ludzi, którzy tylko się przemieszczają przez to miejsce.
Będąc kiedyś w Szczecinie na chodniku, a, zrobiłem zdjęcie płytki chodnikowej, na której sprayem był e, od kartonu odwzorowany taki napis, taka sentencja: szybciej przechodniu, nigdy nie stawaj, chwila, chwila refleksji to trudna sprawa. Przypomniałem sobie o tym, patrząc się na to miejsce, jak, jak ono wygląda, bo często tutaj na ty-, w tym miejscu przebywam od trzynastu lat na spacerach z psem praktycznie codziennie. Z tego względu widziałem, jak ci ludzie cały czas się przemieszczają, biegają i, i skłoniło mnie to właśnie do takiej refleksji, że, że, że słowo można w fajny sposób wykorzystać i wkomponować w tą całą przestrzeń, gdzie słowo samo z siebie jest czynnikiem kulturotwórczym. Co do całego projektu, to wyszliśmy z trzema takimi przewodnimi ideami. Słowo spaja tą całą koncepcję, natomiast chcielibyśmy tutaj jeszcze zadbać o to, żeby zieleń, która część drzew została wycięta, się pojawiły, żeby ta zieleń została w, w ładny sposób zagospodarowana i woda, która mogłaby też tutaj się pojawić. Jak pokazały ostat-, jak pokazało ostatnie lato, ciepłe dni jednak, że tej wody brakuje w przestrzeni miejskiej, że taka prozaiczna sprawa jak poidełka, czy dla zwierząt, czy dla ludzi, których jest i tak na terenie Krakowa mało, bo wokół plan praktycznie czegoś takiego się nie znajdzie. Ja kojarzę jedno może przy e, Parku Jordana, przy Błoniach, żeby takie elementy tutaj wkomponować w tą przestrzeń. Arteria, która jest, Aleja Powstania Warszawskiego, która jest tutaj obok, tworzy bardzo dużo hałasu, więc przychodzenie tutaj z dziećmi, czy, czy, czy ze zwierzętami, czy starsze osoby jak przychodzą, żeby sobie odpocząć, no jednak ten hałas jest dość uciążliwy i szukaliśmy w trakcie całego projektu takich rozwiązań czy funkcji, które, które to miejsce mogłoby spełniać. I też się, wydaje mi się, nie patrzyliśmy na cały ten projekt jako na tworzenie jakiegoś właśnie projektu, tylko na tworzenie, budowanie miejsca. Co Superścieżka może zmienić? Na pewno pozwala na większą integrację osób. Nam chodziło też o to przy tworzeniu całej ścieżki, żeby, żeby pożytek z tego mieli nie tylko ludzie, którzy to robią, ale przede wszystkim osoby, które tu mieszkają. To się może tyczyć całego Krakowa, bo, bo, bo z tego obszaru korzystają i mieszkańcy Grzegórzek, i mieszkańcy miasta, i, i osoby, które, które są petentami tutaj urzędów i tak dalej. Więc ja mam nadzieję, że takie projekty będą się rozwijać i coraz więcej mieszkańców się zacznie angażować w, w tego typu działania. A Obywatelskość czy, czy demokraty-, demokracja obywatelska polega na partycypacji społecznej. A szkoda troszeczkę, że w tym rejonie, gdzie mieszka kilkanaście tysięcy osób, zaangażowało się tylko dwieście osób, ale jest to pierwsza, po raz pierwszy takie warsztaty się od-, odbywały, też na tak dużą skalę, więc być może coraz więcej osób będzie w czymś takim uczestniczyć. No. Może się to odbywać, no, taka partycypacja na zasadzie ktoś to zrobi za mnie, mam pomysł, ale napiszę to gdzieś na forum internetowym, może ktoś to przeczyta i może ktoś to zrobi. Można się samemu zaangażować w taki projekt i próbować zmieniać miejsce, w którym się żyje, bo to przede wszystkim o to chodzi, że żyjemy w tym mieście, natomiast angażujemy się tylko w to, żeby fajnie było u nas w domu i przechodząc ulicą widzimy krzywy chodnik, natomiast nic w tej sferze nie staramy się nawet zrobić.